Widzowie, dzisiaj nagrywamy Doorsy. Tylko poczekajcie, bo nie wiem, jak was tutaj położyć, żeby było widać. Chwila. O, jeżeli słyszycie mojego brata, to on też tutaj się przywitał, ale nie gra z nami. Dobra. O tak, tutaj będziecie widzieć, co ja robię. Więc fajnie. Ogólnie mój skin, ogólnie Ogólnie mój skin, zaraz po tej rundzie wam pokażę mojego skina. No jest naprawdę ładny. I dodawajcie XXX Antek XXX 0 094 i dodawajcie maj, e, duże my, a później wszystko z małej Majka e, 32415. Chodźcie szybciutko, lecimy. Szukamy klucza. Ciekawe, czy będzie. Paweł. Paweł. Nie. Nie. Nagrywam. Przepraszam, widzowie, tutaj bo mi spadło. Czekajcie. O, dobra. Dobra, lecimy, szukamy klucza. Szukamy klucza. Tutaj nie ma. Zobaczyła się. Fajnie. O kurczę, widzowie. Pamiętaj, widzowie, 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 pamiętajcie. Jeszcze O nie, widzicie? Widzicie? Czy wy to widzicie?
Jezus, nie. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie subskrybować. A nie, jeszcze wam pokażę mojego skinka szybko i profil. Tak wygląda to. Więc możecie mnie dodawać. Ja wszystkich dodaję. Miau, jestem Mio.